Co mi powiecie? Patrz, nic nie czuję. Nic? To jeszcze za wcześnie. Kopią, uwierz. Brzuch musi urosnąć. Nie wskazuje na ciążę. Tylko na grubaskę? To chcesz powiedzieć? Jestem gruba, nie masz brzucha. Kiedy mnie rzucisz? Podoba ci się pokój? Bardzo. Powiem bliźniętom, że to dzieło ich taty. Tak. Kocham cię. Tu jest. Patrz, co kupiłem. Aniołki, jakie ładne! Będą przy łóżeczkach dziewczynek. Albo chłopców. Ochronią ich. Razem z nami, zakonnicami, dziadkami i wujkami. Wystarczy, że my mieliśmy samotne dzieciństwo. Przyklejmy je tu Muszę iść Jest sobota Idę do dzielnicy, chłopcy na mnie czekają Dobrze Zanim pójdziesz Przesuń tę komodę Patrz. Co się stało? Uderzyłam ją w głowę. Będę złą matką. Ćwiczyłam. Spójrz tu. Prosto wisi? Nie wiem. Jest dobrze. Podoba mi się. Wiesz, co do czego mam wątpliwości? Kolor ściany, chciałam coś weselszego To trudna decyzja, wybrałam neutralny kolor Dałem sporo kolorowych obrazków Kiedy poznamy płeć, przemalujemy pokój Przyszły materiały Wychodzisz? Sama dokończę nic nie rób, wszystko jest gotowe. Brakuje kilku rzeczy. Zrób tak, usiądź tutaj. Co mam ćwiczyć? Śpiewaj. Nie chcę, nie śpiewałam od wieków. Kiedy śpiewasz, jesteś weselsza. Zobaczysz, spodoba im się. Kocham cię. Pasuje do ciebie ojcostwo. Pamiętasz finał konkursu? Przyszłaś w ostatniej chwili dla Tomasa. Był w Rzymie, ale dla mnie był w studiu. Kiedy śpiewałam, towarzyszył. Niech mnie przeproszą na kolanach. Co się stało? Nic poważnego. Ukradli mi jedynie welon. Carmela okropnie ich potraktowała. Nie chcieli cię zabić, a nie ukraść welonu. Zabrali ci go na chwilę. Chłopcy nie lubią Karmela. Nie są źli. Ukradli mi święty welon. Tu jest welon. Nie zbliżaj się do mnie. Carmela? Histeria to grzech, weź wel. Zrób co mówiliśmy. Przepraszam, to się więcej nie powtórzy. Założyliście go na głowę. Przyjmij przeprosinę. Obiecał, że popracuje w dzielnicy, aby naprawić swój błąd. Byłoby dobrze, gdyby siostry też ich szanowały. Jeśli się nie pogodzimy, trzeba będzie wszystko odwołać. Nie ma mowy. To niesamowita okazja, aby poprawić stosunki. Zgadzam się z Tomasem. Carmelo, przyjmij przeprosiny. Przesadziłem. Odrobinę. Będziesz pracował? Tak. Świetnie. Wracaj do dzielnicy. Czeka na ciebie Oski i Marcos. My idziemy gdzie indziej. Dziękuję ojcze za wszystko. Dla mnie zawsze zostanie księdza. Co tu robiłaś? Miałaś szykować pokój dzieci. Lolita poprosiła mnie o pomoc. Co to był za producent? Juan go przysłał. Trzeba uważać. Powinnaś się zainteresować tematem. Mogłabyś też się załapać. Wątpię. Zrób to dla mnie. Jesteś okropny. Dlaczego? Zawsze dopinasz swego. Choćby z Karmelą i tym chłopakiem. Szukam pozytywów i pokazuję je innym. To twoja magia. Wszyscy mamy w sobie coś dobrego. Czasem trudno to samemu zobaczyć. Inni szybciej to dostrzegą. Nie wiem, czy to takie proste. Wystarczy uwierzyć. Warto obserwować i pomagać innym. Przeganiasz moje strachy ciążowe. Twoje lęki będą twoją siłą. Boję się, że będę złą matką. Będziesz niesamowita. Nie mam wątpliwości. Poza tym nie jesteś sama. Dalej patrz na mnie z miłością, a nie stracę swojej siły. Wspaniale. Będziemy się nawzajem wspierać i dbać o nasze dzieci. Nasze dzieci. A skoro mowa o sile. Poniesiesz mnie, potem uporządkujemy pokój dzieci. Nie jestem aż tak silna.